Witam serdecznie. Kikowy Szlak. Słubickie Łąki. 24 marzec 2012. Dzisiaj kilka słów na temat utrzymania relacji. <laughs> Relacje międzyludzkie, ogromnie ważny temat, prawda? <clears throat> Wszyscy jesteśmy połączeni jakimiś relacjami, relacjami na różnym stopniu, na różnym poziomie. Mówimy o relacjach znajomości, o relacji przyjaźni, prawda? Czy gdzieś tam ten różny poziom bliskości ludzkiej. Ale generalnie mówiąc o relacjach jakby tak bardzo jakby ogólnie można by je podzielić na to, że mam z kimś relację dobrą, nie mam z kimś relacji, albo mam z kimś złą relację, prawda? <clears throat> Tak to generalnie można by podzielić, ale chciałem dzisiaj powiedzieć o wadze utrzymania relacji. Wadze utrzymania dobrej relacji. Może jeżeli w jakichś tam sytuacjach jest ogromnie trudne, to przynajmniej poprawnej relacji, prawda? Bardzo ważne jest, żebyśmy robili wszystko, aby mieć z ludźmi poprawne, oczywiście najlepiej dobre, ale przynajmniej poprawne relacje. Ogromnie ważna sprawa, ponieważ w przedsięwzięciu, które robimy, w marketingu wielopoziomowym, a współpracy z Titanoni, relacje są wszystkim. Ludzie wokół nas to jest podstawa naszego życia, podstawa naszego działania. I <clears throat> nie zawsze jest tak, że wszyscy są gotowi od razu zaakceptować stuprocentowo to, co oferujemy. A wielu ludzi na samym początku ma trudność jakby, może inaczej, wielu ludzi mentalnie jest zupełnie gdzie indziej, ma jakieś negatywne przekonania co do działalności, którą prowadzimy, sposobów, w jaki działamy. No, cała masa różnych <clears throat> gdzieś tam spraw się pojawia, które gdzieś tam stoją na przeszkodzie, żeby mogli rozpocząć z nami współdziałanie, ale naszym zadaniem, jako tej osoby świadomej, jako kogoś, kto rozumie to, jak to funkcjonuje, jak to wszystko wygląda, jest zadbać o relację. Jest zadbać o relację, sprawić, żeby ta relacja była relacją poprawną, żeby ta relacja była relacją <clears throat> dobrą, jeżeli można, oczywiście bardzo dobrą, jeżeli można, bo przecież będziemy się różnić, <laughs> jeśli chodzi o poglądy. W poglądach. Będziemy się pewno różnić w spojrzeniu na różne sprawy, na różne sytuacje. Będziemy być może różnić się w tysiącach, tysiącach, tysiącach różnych spraw, ale zawsze znajdziemy coś, co jest wspólne. Zawsze znajdziemy coś, co można połączyć. Zawsze znajdziemy coś, co może być dla nas tym spoiwem. Czyli podsumowując, jak utrzymać relację?
Zostawić ludziom ich rację. Przyznać ludziom ich rację. Zostawić ich z tym, jak sądzą, czyli nie podważać, nie krytykować, nie obwiniać, nie obśmiewać i tak dalej, i tak dalej. Każdy ma prawo do swoich przekonań, każdy ma prawo myśleć tak, jak chce, każdy ma prawo uważać tak, jak uważa. To jest jego prawo wolności, wolności myślenia i nie ma żadnego problemu czy powodu tutaj, żebyśmy go za jego sposób myślenia krytykowali. Trzeba zrobić wszystko, żeby utrzymać tą relację. Trzeba zrobić wszystko, żeby ta relacja między nami funkcjonowała, czyli znaleźć te punkty spójne, znaleźć tu, gdzie możemy rzeczywiście ze sobą rozmawiać, gdzie możemy rzeczywiście razem funkcjonować. Natomiast odpuścić sobie to wszystko, gdzie się różnimy. Nie podważać tego, nie krytykować. I dać czas czasowi. <laughs> Tak to się nazywa. Dać czas czasowi. Dlatego, że jeżeli zbudujemy tą relację, jeżeli ta relacja będzie naprawdę z jakiejś tam poprawnej, zrobi się dobrą relacją, to czeka nas wiele bardzo miłych niespodzianek. Bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo. Myślę, że to tyle <laughs> na ten dzisiejszy Kikowy Szlak, w tym naprawdę arcyważnym temacie. Do zobaczenia jutro. Hej!